Zbiórka darów na rzecz Schroniska dla bezdomnych zwierząt w Chełmku trwa od przeszło tygodnia i powoli spływają do nas dary od darczyńców. Nie zwalniamy jednak tempa i zachęcamy wszystkich do wsparcia naszej inicjatywy, w którą włączyło się kilku jaworznickich przedsiębiorców.
Uważam, że jest to całkiem szlachetna forma po prostu pomocy czworonożnym przyjaciołom, którzy no werbalnie nie są w stanie nam przekazać swoich potrzeb, więc to my musimy po prostu zadbać o to, żeby mieli to, co trzeba.
Zbieramy m.in. karmy suche dla psów i kotów dobrej jakości, jak na przykład Purina, Brit, Royal Canin, Bosch czy Hills, a także karmy mokre dla psów i kotów dobrej jakości, jak na przykład Animonda, Bozita czy Rocco, a także koce, ręczniki, smycze, obroże i szelki, żwirek dla kotów, najlepiej bentonitowy, środki czystości, kuwety czy transportery dla kotów. Dary można przekazywać do redakcji Jaw.pl przy ulicy Świętej Barbary 7, w Prestige Garage przy ulicy Grunwaldzkiej 59, Lokal Tattoo Shop przy ulicy Henryka Sienkiewicza 9, a także w salonie Beata Kirker Hair Salon, ulica Grunwaldzka 83. Dary zbieramy do 6 listopada włącznie. Mamy także ogromną prośbę, aby nie przekazywać poduszek czy pościeli z wypełnieniem oraz karm niskiej jakości. Chodzi po prostu o to, że zwierzęta, do których trafią dary, często są po przejściach i schorowane, stąd potrzeba wysokiej jakości produktów. Inicjatorami zbiórki jest Paulina Sosnowska i Michał Kirker.